Czy wiesz, że w okolicach małej górskiej wsi Bogdanówka, na polanie zwanej Stawisko, ukryty jest skarb, o który od wieków walczyli zbójnicy, a jego tajemnica wciąż czeka na odkrycie? Bogdanówka, malownicza wieś ukryta w sercu Beskidu Makowskiego, od lat kryje mroczną tajemnicę. W miejscu zwanym Stawisko, wśród lasów i polan, według dawnych podań, zbójnicy ukryli skarb. Złoto i kosztowności zrabowane z karawan kupieckich i dworów szlacheckich. Miejscowi opowiadali, że nocami, w świetle księżyca, słychać było dźwięk łańcuchów i stłumione jęki, jakby duchy dawnych rabusiów strzegły ukrytego bogactwa. Wielu próbowało odnaleźć to miejsce. Kopali w ziemi, rozkopywali stare groty, ale każdy, kto zbliżył się do stawiska z chciwością w sercu, napotykał pech, choroby, a czasem znikał bez śladu. Stary góral, Antoni, opowiadał, że tylko ten, kto podejdzie z czystym sercem i złoży ofiarę w postaci chleba lub monety, może ujrzeć znak, złoty blask, który poprowadzi do skarbu. Czy ktoś odważy się podjąć wyzwanie i przełamać klątwę stawiska? Mówili, że skarb jest przeklęty, ale czy to prawda? A może właśnie ty jesteś tym, kto go odnajdzie?